W dniu wczorajszym otrzymaliśmy informację, że aplikacja miasta Kraków do miana Zielonej Stolicy Europy znalazła się tuż za podium, za pierwszymi czterema miejscami. Zajęliśmy piąte miejsce. Co jest dla nas niezwykle nobilitujące, to to, jakie miasta za nami się znalazły. Mówimy tutaj o wspaniałych polskich miastach takich jak Katowice, Poznań czy Gdańsk, ale również cała śmietanka europejska typu Zagrzeb, Sofia czy Budapeszt oraz Lyon. Więc faktycznie to, co się wydarzyło, to pokazuje, że ta praca, którą wkładamy w zmianę naszego miasta, jest jak najbardziej doceniana również w Europie. W niektórych kategoriach, takich jak woda, zajęliśmy pierwsze miejsce w kategorii zrównoważonego wykorzystania przestrzeni miejskiej, czyli takie planowanie przestrzenne powiązane z zielenią, zajęliśmy drugie wśród 18 ocenianych miast. Śmieci to miejsce czwarte, więc pokazuje to, że w tych sprawach dotyczących mieszkańca rzeczywiście dużo zostało zrobione. Oczywiście wiemy też, co jest do poprawy. Do poprawy infrastruktura rowerowa, nad czym cały czas pracujemy, czyli to, co zostało też wykonane w ostatnich miesiącach, pokazuje, że to jest ten kierunek, który powinniśmy cały czas trzymać. To powinno też nas mobilizować do tego, żeby jeszcze bardziej intensywnie pracować nad komfortem życia mieszkańców. Mimo trudnej sytuacji związanej z koronawirusem, pokazujemy cały czas, inwestując w zieleń, cały czas udostępniając nowe tereny zielone, czy cały czas zmieniając nasze podejście do wody, cały czas pokazujemy, że te kierunki są jak najbardziej doceniane również w Europie. Myślę, że warto o tym mówić, warto to podkreślać, bo do tej pory na pewno często spotykaliśmy się z różnymi głosami krytyki, szczególnie w tych elementach, które są najlepiej ocenione, więc myślę, że warto wspólnie dalej pracować nad tym, żeby zmieniać Kraków. Warto przypomnieć również, że cała aplikacja została przygotowana samodzielnie przez urzędników miejskich, czy to z jednostek miejskich, czy z samego magistratu, czy ze spółek komunalnych, więc ta praca, która została w tamtym roku włożona w ten wniosek, została doceniona i bardzo, bardzo się z tego cieszymy, ale jest to dla nas pewnego rodzaju zobowiązanie, żeby się nie zatrzymywać, tylko dalej zmieniać Kraków.